Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MCSG i w tym filmie wam pokażę, jak i co zrobić, żeby Minecraft się nie lagował. Zapraszam wszystkich do oglądania. Więc żeby zoptymalizować lagowanie Minecrafta, w menu pauzy wchodzimy w Options i Video Settings i tutaj mamy trochę opcji, więc zacznijmy od Graphics. Graphics polecam mieć na Fancy. Smooth Lighting. Smooth Lighting, no właśnie, co to jest? Wezmę sobie do tego Render Distance na Short i Smooth Lighting będę miał na Off. I jak widzicie, mam dość bardzo zamglony teren. I co zrobić, żeby był mniej zamglony? No właśnie, klikamy sobie na Smooth Lighting On. Wybaczcie, zawsze mój komputer mi się nagrzewa, ale dobra, nieważne. I teraz jak widzicie, no przynajmniej ja widzę, że on jest mniej zamglony. Jeśli wy to widzicie, to dobrze, ale ja widzę i mam nadzieję, że wy też widzicie, że jest mniej zamglony teren. No i właśnie, teraz przejdziemy do Render Distance Short. No właśnie. I zależy właśnie to od tego, czy mamy dobry komputer. Jeśli mamy dobry komputer, to śmiało możemy wziąć na normal lub far, ale zaraz powiem o far, ale wrócimy do tego. Jeśli mamy dobry komputer, to na far lub normal, a jeśli mamy słabszy, to na short albo tiny. Jeśli chcemy mieć far, to musimy mieć wersję Java 64-bitową, wtedy nie będzie nam lagowało, kiedy będzie nam renderowało distance na far. No, kolejna opcja to Performance FPS. Performance. I polecam opcję zmienić na Performance Max FPS, czyli nam też optymalizuje i zwiększa nam FPS-y do maksimum. No. GUI Scale, no to polecam na normal. Brightness to polecam mieć gdzieś tak na 50%, bo wtedy będzie i jaśniejszy Minecraft i nie będzie tak zbytnio lagować, bo też przy jasności Minecrafta może nam trochę go przylagować.
Clouds możemy mieć na on lub na off. I właśnie chodzi w tym o to, że będzie nam pokazywało chmury. Jeśli nie będzie nam pokazywało, to też może nam odlagować. Jeśli nie chcemy widzieć tych chmurek i żeby nam się mniej wszystkiego renderowało i żeby nie było większych lagów, no to klikamy na off. Jeśli chcemy mieć taki przyjemny widoczek na górę, to klikamy on. No i to było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. O mój piękny skin. Mam nadzieję, że pomogłem i że Minecraft będzie się wam mniej lagował. No, dla was był MCSG w tym poradniku. Jeśli się wam podobało, to dajcie łapkę w górę pod tym filmikiem i zasubskrybujcie mój kanał. No to ja już się z wami żegnam. Cześć, dzięki i adios.